Gdy spada pierwszy śnieg na krainę trzech królestw, w powietrzu czuć już drop świąteczny, wyjątkowy prestiż. Na mapie błysk, na ekranie znak, to świąteczne monety, każdy gracz je chce mieć tak. Nawet kolosy, nawet potwory zatrzymują się, gdy widzą ich kolory. Świąteczne monety to jest prawdziwe okej. Migocą jak gwiazdy na czapce Mikołaja. Każda z nich to magia, co cały serwer ogarnia. Kto je zbiera, ten ma moc jak 100 reniferów i może robić rzeczy z listy niemożliwe. Serio. Świąteczne monety błyszczą jak mróz. Każda dodaje sił, każda daje luz. Zbierasz je i nagle świat jest lżejszy, a twój klan krzyczy: dawaj więcej, jesteś większy. Świąteczne monety, zimowy skarb. Gdy je masz, to wszystko idzie jak w kart. Wydaje się w sklepach, w eventach, w turniejach, a cały mat i pol już w świątecznych uniesieniach. Na rynku słychać krzyk, ej, jest dużo, leć tam! Wszyscy w biegu, jakby renifer uciekł im w dal. Green z Mady ukrzyczy: zostaw moje, a Franek do las już liczy swoje. Ej. Monety wirują w blasku choinek, jak mini komety z zimowych krain. I każdy wojownik wie jedną rzecz: jak masz monety, to możesz wszystko, ej. Świąteczne monety błyszczą jak mróz. Świąteczne monety błyszczą jak mróz. Świąteczne monety błyszczą jak mróz. Świąteczne monety błyszczą jak mróz.